Dzień dobry. Dzisiaj nie było live'a, w każdym razie nie w takiej formie, jakiej powinna, więc spotykamy się na filmiku. Mieliście sobie w piątek rozpisać schemat algorytmu wyznaczającego silnię podanej liczby. Tak. Przypominam, że silnia to takie działanie rozpisane właśnie w ten sposób, określone w ten sposób, jak tutaj macie zapisane, czyli oznaczamy je wykrzyknikiem. 1 silnia to 1, 2 silnia to 1 razy 2, czyli 3 silnia to będzie 1 razy 2 razy 3 i tak dalej. 5 silnia, tak jak macie tutaj, 1 razy 2 razy 3 razy 4 razy 5, czyli w sumie to da nam tam 120. I po prostu mnożymy wszystkie liczby po kolei do tej wartości, z której wyznaczamy silnię. No i dodatkowo, żeby 0 było w jakiś sposób określone, bo 0 często jest traktowane jako liczba naturalna, określono 0 silnia jako 1. Ogólnie silnia, działanie silni określa liczbę możliwych permutacji jakichś elementów, więc jeśli jesteśmy sami, to możemy się na jeden silnia ustawić, ale jak jest nas dwóch, to możemy się już ustawić na dwa silnia sposobów, czyli na dwa, więc może być pierwsza osoba i druga, a później druga albo pierwsza. Więc jeśli nas jest trzech, to 3 silnia to jest 6, czyli możemy trzy osoby ustawić w ciąg na 6 możliwych układów. Czyli może być ABC, tak, może być ACB, może być BAC, BCA, no i jeszcze C na początku, czyli CAB i CBA. Więc mamy 6 możliwych ustawień trzyelementowego zbioru. No i wykorzystujemy to najczęściej w probabilistyce, czyli w dziale matematyki zajmującej się prawdopodobieństwem, znaczy rachunkiem prawdopodobieństwa, to jest synonim zresztą, więc jeśli chcemy określić, ile jest możliwych układów, czy ile jest wszystkich układów, to albo się wykorzystuje silnię bezpośrednio, albo różne inne pojęcia wykorzystujące działanie silni, jak wariacja z powtórzeniami bez, czy kombinacja z powtórzeniami bez. Prawdopodobieństwo to generalnie stosunek liczby układów nam sprzyjających, tych, które badamy, tych, o które chodzi, do wszystkich układów. Więc skoro silnia wyznacza liczbę układów, ilość z pewną określoną liczbą elementów, no to akurat nadaje się wyśmienicie do tego. Ale mniejsza o zastosowanie, nam bardziej chodzi o to, jak działa. No a działa, tak jak już powiedziałem, prosto, czyli to jest po prostu wielokrotne mnożenie. Skoro wielokrotne mnożenie, No to znów mamy do czynienia z pętlą. Z pętlą, tak jak w większości algorytmów, które ostatnio robimy, bo też większość programów jest pętlą samą w sobie. Jak odpalacie jakiś program pod Windowsem, to to, że to okienko się wyświetla, aż się go nie zamknie, no to też jest jakaś pętla. Przytłaczająca większość programów jest jakimś rodzajem pętli. To, co tutaj narysowałem, to są takie stałe elementy, które występują w większości algorytmów z pętlą. Tak? To jest pętla. Te trzy zielone bloki stanowią pętlę. Jeśli ktoś z Was nie widzi jakiegoś rozwiązania, nie czuje się za swobodnie, to może zaczynać od takiego schematu. Niekoniecznie to będzie optymalne, niekoniecznie to będzie zawsze działało, ale to jest jakiś punkt wyjścia, który można zmodyfikować, do którego można się odwoływać. Mamy już coś przed oczami, jest co analizować, a nie tak, że ktoś, kto sobie gorzej radzi, usiądzie i nie wie, od czego zacząć. Więc teraz już wie, zaczynamy od tego. Więc na początku zazwyczaj pobieramy coś od użytkownika. No, czasem się zdarzają programy, gdzie pobieramy stale w trakcie, ale często pobieramy jakąś jedną wartość. Więc powiedzmy, że pobieramy n, czyli tą liczbę, z której chcemy wyznaczyć silnię. Tak. Na końcu zazwyczaj coś się wyświetla, jakąś odpowiedź użytkownikowi, no chyba że w trakcie działania programu coś było wyświetlane. Ale jeśli nie, to powiedzmy, że wyświetlamy tę silnię. Niech to się nazywa silnia. Ok. No i te trzy zielone bloki to jest już w ogóle stały, stały element, bo zawsze na start ustalamy jakąś wartość iteratora, czy jakiejś zmiennej pełniącej funkcję iteratora, czyli licznika, czyli określające, ile razy to się wykona. Zawsze gdzieś jest jakiś blok decyzyjny, czyli blok sprawdzający, czy te i osiągnęło jakąś tam wartość, nie wiem, na przykład n, to znaczy, czy wykonało się tyle razy, ile chcemy. Jeśli się wykonało tyle razy, ile chcemy, kończymy. Jak nie, to coś tam robimy. No i jednym z tych coś jest zmiana wartości iteratora. Jeśli te i przyjęło jakąś wartość na początku i się nie zmienia, no to w nieskończoność program działa, więc zazwyczaj gdzieś jest tam jakieś i równe i. Dlaczego taki dziwny kolor się nam wyświetlił? Więc te i często się po prostu dodaje o 1, czasem się zmienia w jakiś inny sposób, różnie to bywa. Cyk, o, zróbmy sobie na biało. Więc te trzy zielone bloki stanowią pętlę i zawsze, jeśli wykonujemy jakąś czynność wielokrotnie w naszym algorytmie, to możecie je w takiej konfiguracji jak teraz umieszczać. Możecie sobie zapamiętać, wyryć w głowie i niech to będzie wasz start.
Oczywiście nie musi być w ten sposób. Może być inaczej, jak to wielokrotnie już widzieliście. Ten blok sprawdzający warunek czasem dobrze, żeby był później, zanim zwiększymy tę wartość, albo żeby jeszcze coś wcześniej było i tak dalej, i tak dalej. No ale to już dla tych, którzy bardziej rozumieją, ci, co mniej rozumieją, mogą zacząć sobie od takiego schemaciku, czyli wypisać po prostu. Gdy już wypiszemy sobie te stałe bloki, które występują w każdej pętli i oczywiście jakieś pobranie na samym początku i jakieś wyświetlenie na końcu, no to zastanówmy się, co tak naprawdę chcemy robić w tym zadaniu, tak? Czyli co ma się dziać. Więc chcemy tu mnożyć przez kolejne liczby, czyli gdyby ktoś jako n podał na przykład te 5, no to chcemy mnożyć przez 2, 3, 4, 5 i tak dalej. No dobrze, no dobrze. Więc spójrzmy tutaj. I określiliśmy jako 0. Patrzymy, czy i jest równe n. No nie jest. Teraz zwiększamy i, i się staje jedynką, więc możemy wymnożyć. I silnia ma być naszym wynikiem, czyli ta silnia to jest silnia razy i. Silnia razy i. I w pierwszej iteracji, jak zaczynamy, to jest 0. 0 nie jest na przykład, powiedzmy, że użytkownik podał trójeczkę. Jak zawsze łatwiej analizować na jakimś konkrecie. Łatwiej sobie to wyobrazić, więc załóżmy, że użytkownik podał 3. I jest zerem. 0 nie jest trójką, czyli zwiększamy to 0 do jedynki i silnia równa się silnia razy i. No i właśnie, gdzie ta silnia? No, jeszcze jej nie stworzyliśmy, więc wracamy do tego bloku tutaj startowego i tam poza tym, znaczy startowego, no to jest blok startowy, przepraszam. Wracamy do tego bloku instrukcji, który inicjuje nam pewne rzeczy, więc tam, gdzie ustalamy wartość i, często też należy ustalić wartość jakichś innych parametrów. Więc określam na przykład, że ta silnia na start równa się 1. Dlaczego 1, a nie 0 na przykład, albo jakaś inna wartość? No dlatego, że 1 jest elementem neutralnym dla mnożenia. Znaczy, jeśli pomnożymy coś przez 1, to wynik się nie zmienia. Więc jeśli macie do czynienia z jakimś tam mnożeniem, no to jeśli damy na start 1, to raczej będzie ok. Natomiast jeśli macie do czynienia z jakimś dodawaniem, no to dobrze, żeby to było zerem na początku. No bo ile razy 0 nie dodamy, no to wynik i tak się nie zmieni. Więc to takie elementy neutralne. No dobrze, więc ta silnia na razie jest 1, czyli zresztą najmniejsza możliwa wartość.
I mnożymy sobie przez co? Przez 1. Tak. No i czy i równa się n? Jeśli nie, no to znów zwiększa te i do dwójki, mnoży przez te 2, 2 nie jest równe 3, więc zwiększa do 3, mnoży razy 3 i równa się n, czyli doszliśmy, wyświetla silnię i koniec. I to już jest naprawdę koniec tego algorytmu. Jeśli to dla Was nie jest jeszcze takie jasne, to dobrze jest się zastanawiać tak etapami, co ja chcę robić. Tutaj skoro widzę, że za każdym razem mnożę i mnożę, no to wiem, że muszę dodać w tym kroku, który się ciągle powtarza w środku pętli, tam gdzie mamy i równe i plus 1, te mnożenie. I to jest ta druga linijka, tak. Nic poza tym nie robię, więc nic innego tu nie ma. Chcemy, żeby ostatnia liczba, przez którą przemnożyłem, to była ta liczba, którą podał użytkownik, czyli na przykład ta piąteczka, tak, w tym wypadku. Więc po prostu i przyrównuję do n. I już. Będę mnożył, więc na start silnia jest jedynką. I już. No i to jest taka najprostsza wersja. Jeśli ktoś chciał po prostu zrobić, no to może zrobić teraz screena i koniec. I do widzenia. Ale jeśli ktoś chce się trochę to udoskonalić, bo to rozumie, no to się zastanówmy, co można tu udoskonalić. Można to udoskonalić, że zwróćcie uwagę, że i jest tutaj zerem, więc w pierwszej iteracji zwiększa się to do jedynki i mnoży przez 1. Czyli generalnie ta nasza zmienna silnia będzie mnożona przez 1, 2, 3, 4 i tak dalej. Czyli jeśli n będzie piątką, no to będzie mnożyć przez wszystkie liczby między 1 a 5. Ale po co? Nie? Ale po co, skoro mnożenie przez 1 nic nie daje? Więc możemy po prostu zacząć sobie tutaj od i równego 1, ktoś powie. I będzie fantastycznie, bo wtedy pomnoży to przez 2. Tylko zwróćcie uwagę, że jeśli ktoś poda jako n 0, no to 0 nie jest równe, 1 nie jest równe 0, więc on zwiększy do dwójki i to będzie działało w nieskończoność. Czyli musimy tutaj zmienić warunek, że i jest większe równe n. Tak? I jeśli użytkownik podał 0, to ta jedyneczka stąd o jest większa od zera i w związku z tym się skończy, a silnia już na start jest ustawiona jako 1, a 0 silnia jest zdefiniowane jako 1, czyli wszystko się zgadza. Więc już tym samym oszczędziliśmy jedną iterację i nie mnożymy niepotrzebnie przez 1. Bardzo fajnie.
Ale można zauważyć jeszcze inną rzecz. Zwróćcie uwagę na to, że no teraz w wypadku tej piątki mnożymy przez 2, 3, 4, 5, ale można mnożyć jeszcze mniej, jeśli na start jako tą naszą silnia przyjmiemy 5. To wystarczy pomnożyć przez 4, 3, 2 i koniec. Więc można jeszcze jedno oszczędzić. Więc robimy silnia równe n. Tak. I co dalej? No, wtedy możemy oszczędzić tą jedną iterację, bo będziemy odliczać sobie do wartości o 1 mniejszej, albo i z kolei przyjmiemy jako wartość o 1 mniejszą. O, na przykład coś takiego. N minus 1. Tylko teraz pojawia się znowu problem z tym zerem, bo jeśli jest 0, to będzie minus 1 i i nie będzie większe, więc pomnoży razy 1. No i znów nie oszczędzimy tej jednej iteracji. Więc generalnie dałoby się napisać to w ten sposób, żebyśmy mnożyli tylko przez te liczby 2, 3, 4 dla piątki, czyli nie mnożyli przez te skrajne, nie mnożyli przez 1 i przez tę wartość, ale w takim wypadku musielibyśmy dać dodatkowy blok, który sprawdzałby, czy ta wartość n nie jest zerem, bądź moglibyśmy ułożyć te bloki trochę w inny sposób i to jest zadanie dla chętnych, spróbować zapisać to właśnie w ten sposób, jak mówię, czyli żeby silnia na start była tą największą wartością i żeby była mnożona przez kolejne wartości z wyłączeniem jedynki. No i żeby nie było więcej bloków, za dużo bloków decyzyjnych i żeby 0 było uwzględnione. No dobrze, ale taka forma już działa, więc jeśli ktoś nie zrozumiał, bo mówię dość szybko, to niech sobie obejrzy jeszcze raz, albo spróbuje sam na wolno to sobie rozpisać. Dla tych, którzy czują się zagubieni, przypominam jeszcze raz, że te zielone bloki to jest stały element każdego algorytmu, w którym jest pętla. Czyli zawsze jest na początku ustalenie jakiegoś iteratora, zawsze jest jakieś sprawdzenie, jak ten iterator ma się do czegoś i zawsze jest jakaś zmiana tego iteratora. I zawsze możecie je rozrysowywać w tej kolejności. Jeśli mamy jakiś algorytm bardziej skomplikowany, to to, co się dzieje powielokroć, ta komplikacja jest gdzieś w okolicach tego bloku, które zmienia i. Więc albo jest w tym bloku, albo tuż przed, albo tuż po nim, ale to jest mniej więcej o w tym tutaj miejscu.
Więc jeśli wyrobicie w sobie taką manierę zaczynania mniej więcej takim ułożeniem bloków i w takiej liczbie, jak tutaj rozrysowaliśmy w wypadku silni, to już będziecie mieli jakąś bazę, już będziecie mogli to analizować. Na razie dziękuję. Do usłyszenia, do widzenia. Bywajcie.